W najbliższą sobotę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Opolu odbędzie się Kraina Zdrowia Dzieci. To największe wydarzenie medyczne w województwie opolskim organizowane dla najmłodszych mieszkańców regionu. Dzieci będą mogły skorzystać z badań lekarskich za darmo, bez skierowania i bez rejestracji.
W tegorocznej edycji będzie można skorzystać bezpłatnie, bez skierowania i wcześniejszej rejestracji z porad lekarzy specjalistów. Takich gabinetów specjalistycznych będziemy mieć około 60. Są to, myślę, że lekarze z takimi specjalnościami, które są najbardziej oczekiwane przez rodziców, między innymi z zakresu laryngologii, endokrynologii, fizjoterapii, chirurgii, urologii, jak i same badania diagnostyczne. Będzie można się skonsultować z lekarzami kardiologami, wykonać EKG, a także USG serca. Dodatkowo będą też 3 gabinety umożliwiające USG brzucha, dentobusy i myślę, że jest to doskonała forma spędzenia czasu właśnie w sobotę, ponieważ większość rodziców w tym dniu nie pracuje, mogą śmiało poświęcić ten dzień nie tylko na badania lekarskie, ale również na doskonałą zabawę, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, kraina będzie poświęcona również aktywności fizycznej, jak i pięknej oprawie dla dzieci. 10 lutego w sobotę od godziny 9 do godziny 17 zapraszamy wszystkie dzieci wraz z rodzicami.